Odcinek osiemnasty. Święto majowej rosy.
O!
Panienka już nie śpi?
Becky?
Dzień dobry, panienko. Już na nogach?
O, tak wcześnie wstałaś?
Ach, to głód nie dał mi dłużej spać.
Co?
Od wczoraj nie miałam nic w ustach. Aż mi się żołądek skręcił z głodu.
Och, droga Becky, hmm, przyznam ci się szczerze, że mnie również obudził głód.
Panienkę też?
Mhm.
Będzie za ciężko. Niech panienka naleje tylko połowę.
Dobrze, zrobię tak. A. A. Chodźmy, czeka nas jeszcze wiele pracy.
Dobrze, panienko. Aha.
Pewnie też jest głodny.
Dostanie resztki z wczorajszej kolacji. Jedz, kotku. On chce, żeby panienka mu dała mleka.
Chcesz mleczka, kotku? Zaraz ci trochę naleję. Jemu się lepiej powodzi niż nam. <laughs> Och.
O!
Wstawajcie szybciutko, słońce już wschodzi.
Dlaczego tak wcześnie? Ciekawe, co się stało.
Wstawajcie, panienki! Już pora wstawać! Już wschodzi słońce!
Ojej, ja już wstaję.
Ermengardo, wstawaj, śpiochu, bo cię zostawimy. Jak długo można spać?
Jak nie chcesz być ładna, to zostań w łóżku.
Ona?
Poczekajcie! Poczekajcie! Becky, co to znaczy? Co one wszystkie robią?
Już wiem. Dzisiaj jest święto majowej rosy porannej.
Co? Święto majowej rosy porannej?
Tak. Panienka wychowywała się w Indiach, więc pewnie dlatego nic o tym nie wie. W Anglii mówią, że dziś poranna rosa ma czarodziejską moc. Jeżeli ktoś się w niej obmyje, będzie piękny przez cały następny rok.
Och! Ojej!
Nawet panna Amelia w to wierzy.
O! I Lotta też.
No, tego to już za wiele. Zamiast pracować, gapicie się.
Przepraszam, panno Molly.
Mm. Saro, pośpiesz się. Mamy dzisiaj mnóstwo pracy. Święto rosy.
Panna Minchin kazała mi ustawić słup majowy.
A, przepraszam, co to za słup?
Jest schowany na poddaszu. Znieś go tu razem z Becky. Idźcie już.
Dobrze, panie James. Becky!
Już idę, panienko.
A!
To ten słup?
Tak, w naszej wiosce ustawialiśmy go na środku największego placu i wszyscy tańczyliśmy wokół niego.
O, to bardzo przyjemne. To co, bierzemy go?
No pewnie, panienko.
O! O!
A teraz, panienki, pójdziemy na plac przed pensją i uczcimy majowe święto. Proszę o ciszę! Jeszcze jedno, dziewczęta. Z okazji tego pięknego wiosennego święta wybiera się królową maja. Zastanówcie się, kogo wybierzecie.
Królową? Jak myślisz?
Sama nie wiem. Tak? Proszę.
Kto pierwszy do słupa? Nie tak szybko!
Słup już stoi!
Jaki przystrojony!
Sara! Mama Sara! O, Ermengarda i Lotta, dzień dobry! Dzień dobry, dzień dobry! Mamo Saro, wiesz? Wstałyśmy dziś bardzo wcześnie i obmywałyśmy się wszystkie poranną rosą.
Ach tak!
O? Saro, czy już jestem ładna?
Oczywiście, że jesteś bardzo ładna.
A! Tak? Mm.
Lotto, jak możesz wierzyć, że kiedykolwiek będziesz ładna?
Jesteś wstrętna! O! Ermengarda też kąpała się w porannej rosie. Prawda, Ermengardo? Eee...
Ermengardzie nic nie pomoże, nawet majowa rosa.
Oczywiście, to beznadziejny przypadek.
O, ojej, mamo Saro! Weź to, zebrałam dla ciebie. O, a jesteś taka zajęta. I pewnie... I pewnie nie miałaś czasu, żeby się obmyć poranną rosą. O, O, dziękuję ci, Lotto. O!
Lotto, nie musiałaś się poświęcać dla niej. Sara pracuje cały dzień w kuchni jak murzyn, a do tej pracy niepotrzebna jest uroda.
Przestańcie! Nie mówcie tak o mamie Sarze! Lotto! Lotto!
Uważaj, Saro.
O, o.
Saro?
O, słucham, panno Minchin.
Dlaczego znowu przebywasz z panienkami?
Bardzo przepraszam, panno Minchin.
James, zabierz je obie stąd natychmiast.
Już, łaskawa pani. Sara, Becky, bierzcie to.
Amelio, czy wszystko jest już przygotowane?
E, oczywiście, siostro. Lawinio, bądź tak miła i poproś panienki, żeby pomogły przynieść instrument z bawialni.
Dobrze, panno Amelio.
Hmm? Jeszcze zmywasz? Czy ty nigdy nie potrafisz się pośpieszyć? Becky, jak tylko skończysz, masz posprzątać klasę, jasne?
Aha, tak, panno Molly.
Saro, a ty pójdziesz na targ po zakupy.
Dobrze, panno Molly, ale czy możemy...
Co tam znowu?
Przepraszam, ale Becky i ja byłyśmy od rana tak zajęte, że nie miałyśmy czasu przełknąć dotąd ani kęsa.
Naprawdę? Bo się lenicie.
Panno Molly, czy przed rozpoczęciem następnej pracy możemy coś zjeść?
Co takiego? Chcecie zasiąść do jedzenia wtedy, gdy nie wiemy, w co włożyć ręce?
To przynajmniej panienka Sara zanim pójdzie.
Zamilcz! Jak jesteście takie głodne, to trzeba było pośpieszyć się z pracą. Wyobrażasz sobie, że tylko wy pracujecie?
I co zrobimy?
Nic nie poradzimy. Musimy jakoś to znieść.
Wiem, ale... Ach, jestem tak bardzo głodna.
Becky.
Pewnie, że to zniosę. Jeżeli panienka potrafi, to ja też.
Wiem o tym.
Och.
Nie zatrzymujcie się!
Przez was wszystkie wstążki się poplączą.
Jak pani nic nie kupuje, to proszę odejść.
Trochę to trwało. Pomagam cały dzień obsługiwać klientów. Nie będę więcej mógł nosić ci zakupy, ale wybrałem najlepsze warzywa, jakie były.
Dziękuję ci, Peter. Masz dużo pracy.
Oj, tak, nie mam nawet czasu zjeść.
O!
Chłopcze, zważ mi to.
Już się robi, proszę pana. Cześć.
O, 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 ojej, nie mam siły. O, o, to z głodu. O, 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 ojej, ojej, nic nie widzę. O, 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 jak mi się kręci w głowie. O, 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 ojej, o, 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 nie mam siły.
Uważaj!
O, o.
Donaldzie, stój przez chwilkę spokojnie.
Nie mogę, mamusiu. <laughs> Chcę stać, ale nie mogę.
To mały wiercipięta i ciągle by gdzieś biegł.
Co to?
Donaldzie, pośpiesz się!
Dzień dobry. Czy ty sprzedajesz warzywa?
Co?
Jesteś taka blada. Nie jadłaś dzisiaj, prawda?
Och tak.
Proszę, weź to i kup sobie coś do jedzenia.
Dziękuję za okazaną dobroć, ale nie mogę tego przyjąć.
Mm, musisz to przyjąć. Nie możesz mi odmówić. Proszę.
O, bardzo dziękuję.
Nie ma za co. Moja mama uczyła mnie, że powinienem być dobry dla takich biedaków jak ty.
Donaldzie!
Mamusiu!
O, o.
No chodź już, synku, bo się spóźnimy.
Dobrze, mamo.
Nie powinieneś rozmawiać z nieznajomymi.
Ale mamo...
Wsiadaj szybko do powozu.
Wiesz, mamo, Donald dał tej dziewczynce srebrną sześciopensówkę, tę, którą niedawno dostał w prezencie od ciebie.
Co temu dziecku?
Tak, mamusiu. Ona wyglądała zupełnie tak samo jak ta dziewczynka z zapałkami, o której mi opowiadałaś. Miała tak nędzne ubranie i była bardzo blada. I taka chuda, jakby od wielu dni nic nie jadła. Więc dałem jej te sześć pensów, jak ten dobry człowiek z bajki.
Doszło do tego, że dają mi jałmużnę jak żebraczce. O, trudno się dziwić. Jestem teraz tak nędznie ubrana.
Teraz, dziewczęta, brawa dla panienki Lawinii, naszej nowej królowej Maja.
A, dziękuję wam! Gratuluję ci!
Moje serce o mało nie pękło mi z żalu. Tak się zmieniłam. Jestem teraz zupełnie kimś innym. Nikt by nie poznał dawnej wesołej Sary, jak los potrafi być okrutny.
Wersja polska, Studio Opracowań Dźwiękowych w Łodzi. Reżyseria Grzegorz Sielski, dialogi Krystyna Kotecka, dźwięk Marek Dubowski, montaż Teresa Ozga, kierownictwo produkcji Zdzisława Kowalewska.